Masz nieodebrane połączenie? Jeśli nie znasz numeru nadawcy, zachowaj ostrożność. Wielokrotnie informowaliśmy o próbach oszustwa i wykorzystywaniu naturalnej skłonności do oddzwaniania. Jeśli nie spodziewasz się telefonu z zagranicy, a wyświetlony na ekranie numer wydaje Ci się zadziwiająco długi, zachowaj czujność. Polskie numery, zarówno komórkowe, jak i stacjonarne, mają dziewięć cyfr. Pamiętając o tej prostej zasadzie, możesz uniknąć niechcianego, drogiego połączenia. Jeżeli numer, który próbował się z Tobą skontaktować, jest poprzedzony znakiem plus lub dwoma zerami, może to być połączenie międzynarodowe i próba oszustwa. Niektóre afrykańskie prefiksy do złudzenia przypominają te nadane polskim miastom. Na przykład Wybrzeże Kości Słoniowej plus dwieście dwadzieścia pięć może być mylone z numerem kierunkowym Warszawy dwadzieścia dwa. Pamiętaj, numer kierunkowy do Polski to plus czterdzieści osiem lub zero zero czterdzieści osiem.